Cześć, a tematem dzisiejszego odcinka będzie oczyszczacz powietrza Samsung AX90R7080WD. W odcinku porozmawiamy o najważniejszych aspektach technicznych dotyczących właśnie tego sprzętu. Nie zabraknie także poruszenia spraw związanych z ceną tego produktu, a dodatkowo powiemy sobie również o opiniach czy ciekawostkach na temat właśnie tego oczyszczacza powietrza. Zanim jednak zaczniemy, to koniecznie kliknij w polubienie pod filmem. Nie zapomnij również zasubskrybować mojego kanału, aby pozostać na bieżąco z moimi nagraniami. Koniecznie też napisz mi w komentarzu, co ty myślisz na temat oczyszczacza powietrza Samsung. A teraz przejdźmy już do szczegółów właśnie na temat tego urządzenia. Nasz research rozpoczniemy od spraw związanych z ceną tego sprzętu. Jeżeli chodzi zatem o cenę oczyszczacza powietrza Samsung AX90R7080WD, to koszt zakupu takiego oczyszczacza to około 2300 zł. Oczywiście sporo też zależy od samego sklepu, w którym dokonujecie zakupu, natomiast mniej więcej cena powinna właśnie oscylować gdzieś tam w okolicach wspomnianej wcześniej ceny. Dobrze, zatem skoro sprawy związane z ceną tego produktu mamy już dość dobrze omówione, no to może przejdźmy sobie teraz do kwestii technicznych. Jeżeli chodzi o sprawy, na które trzeba zwrócić uwagę w pierwszej kolejności, jeżeli chodzi właśnie o oczyszczacze powietrza, no to przede wszystkim jest to kwestia maksymalnej powierzchni pomieszczenia, na której zwyczajnie zakupiony sprzęt będzie wydajny. W przypadku oczyszczacza Samsung AX90R7080WD tego rodzaju powierzchnia maksymalna wynosi 90 m2, a zatem dość spora powierzchnia, trzeba przyznać, jeżeli chodzi właśnie o powierzchnię pomieszczenia. Jeżeli zatem planujesz zakup właśnie jakiegoś oczyszczacza, który będzie wykorzystywany właśnie w pomieszczeniach do takiej powierzchni, no to zapewne jedną z ciekawszych propozycji będzie właśnie ten oczyszczacz Samsung, a zatem tak to się mniej więcej prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o te konkretne cechy. Dalej to, co jeszcze trzeba wiedzieć na temat tego oczyszczacza, no to jest to m.in. rodzaj filtrów, w który wyposażony został właśnie ten sprzęt. W przypadku tego oczyszczacza wykorzystano trzy typy filtrów. Pierwszy to jest filtr wstępny, drugi to jest filtr węglowy i trzeci to jest filtr HEPA. A zatem nie sposób nie zauważyć, że bardzo ciekawie się to wszystko zapowiada, jeżeli chodzi właśnie o sprawy związane z filtrami. W końcu trzystopniowa filtracja to niecodzienne, za to bardzo innowacyjne i nowoczesne rozwiązanie, które warto w praktyce przetestować osobiście. To, na co jeszcze warto zwrócić uwagę, jeżeli chodzi właśnie o oczyszczacz powietrza Samsung, no to przede wszystkim są to kwestie związane z funkcjonalnościami tego urządzenia. No i tutaj bez wątpienia warto wskazać takie możliwości, jak na przykład skorzystanie z timera, który pozwoli na ustawienie czasu, przez jaki działać ma właśnie taki oczyszczacz powietrza. Oczywiście wszystko to w dostępnym zakresie godzinnym. Kolejna funkcjonalność, która może przydać się z punktu widzenia potencjalnego użytkownika, to bez wątpienia blokada rodzicielska. To jest taka funkcjonalność, która oczywiście może przydać się rodzinom z dziećmi, aby zabezpieczyć sprzęt przed ewentualną przypadkową edycją konfiguracji urządzenia. Dodatkowo wśród ciekawych rozwiązań warto wskazać również wykorzystanie czujnika gazu, który ma za zadanie wykryć w powietrzu niepożądane gazy, a zatem na pewno bardzo ciekawa funkcjonalność, która może się przydać co po niektórym użytkownikom. Dalej warto też wymienić pewną funkcjonalność, która ma za zadanie zwyczajnie powiadomić użytkownika na panelu sterowania, że istnieje obowiązek zmiany filtrów. Natomiast moim zdaniem to, co jest istotne w oczyszczaczach powietrza, to jest to chociażby możliwość wyboru odpowiednich trybów do oczekiwań użytkownika. Jeżeli chodzi zatem o oczyszczacz powietrza Samsung, no to ma on zarówno tryb automatyczny, jak i tryb nocny. I myślę, że właśnie ta kwestia może mieć dość kluczowe znaczenie, ponieważ jeżeli lubisz wyspać się w nocy, a nie chcesz rezygnować z działania oczyszczacza powietrza, no to tryb nocny, którego głośność to zaledwie około 20 dB, to na pewno dość spory atut, jeżeli chodzi właśnie o dostępne tryby. A zatem bardzo ciekawie się to wszystko zapowiada, jeżeli chodzi właśnie o funkcjonalności tego sprzętu. Z pozostałych informacji warto też wiedzieć o tym, że istnieje możliwość sterowania oczyszczaczem powietrza Samsung za pomocą specjalnej aplikacji, która będzie zainstalowana na smartfonie. Przy czym trzeba też pamiętać o tym, żeby smartfon był właśnie kompatybilny z tego rodzaju aplikacją, jak i również o tym, aby smartfon miał dostęp do Wi-Fi. To, co jeszcze bym dodał, jeżeli chodzi właśnie o to urządzenie, no to bez wątpienia jest to kolor obudowy tego oczyszczacza. Jest to kolor biały. Wspomnę również o mocy, która wynosi 90 W. No i myślę, że można też kilka słów powiedzieć na temat opinii dotyczących właśnie sprzętu Samsung. A opinie na temat oczyszczacza powietrza Samsung AX90R7080WD są, trzeba przyznać, dość przychylne dla tego sprzętu. A wśród atutów wymienia się przede wszystkim wydajność tego urządzenia, czy głośność pracy na przykład na trybie nocnym. A zatem tak to się wszystko mniej więcej zapowiada, jeżeli chodzi właśnie o ten sprzęt. Ja przypominam tylko, że link do oczyszczacza powietrza Samsung znajdziesz w opisie tego filmu. To tak, gdybyś chciał poznać jeszcze więcej ciekawostek właśnie na temat tego urządzenia. A tymczasem to wszystko. Dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.